Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dwa dni były fajne na grzybach, to wypadałoby się w końcu wziąć do roboty. I taki jest ambitny plan, żeby dzisiaj trochę ten kurzak ogarnąć. Już rano był pan sąsiad, pogadaliśmy, że by się to wywiozło na pole, póki nie jest przeorane. No to przed oraniem to się to wora. Oczywiście jest tego tyle, co kot napłakał i nie wiem, czy to w ogóle ma sens. To bardziej takie są działania pozorowane, no bo tyle jest tego kurzaka, to jest, wiecie, jak ziarenko piasku na pustyni na te moje pole. No ale skoro jest, tam jedną przyczepkę się zapakuje, rozrzuci na tym polu. No i poprawię tą konstrukcję, bo mi kury wszystko rozciągają. Tylko zanim się za to zabiorę, to wymienię im wodę, bo już mają brudną. Także temu łobuzowi, co sobie tam kość obgryza, puści się wodę. Woda będzie ważniejsza od kości. Zaraz się okaże, co jest lepsze. O, już zobaczył chyba, że do kranu idę. Wolisz kość obgryzać, czy za wodą latać? <laughs> Już się zbiera. Sięgam do kranu. A, nie, nie włączyłem. A on już tam daleko poszedł. Idę zobaczę, co on robi, jak tam pobiegnie, a woda jeszcze nie leci. Gdzie on jest? Już tam jest, gdzieś koło królików pewnie. Krzok mi zasłania. Edziu! I co? Oszukałem cię, widzisz? A kość zostawiłeś. Teraz mogę ci kość zabrać. No, leci zobaczyć chyba, czy na miejscu jest. Nie, leci zobaczyć tylko, co z kranem. W nosie ma te jedzenie. Dobra, dobra, już się z tobą nie droczę. Już ci odkręcam. I cyk, woda ruszyła. Jeszcze się nie znalazła rzecz, która by była dla niego ważniejsza od wody. Już nie mówię o żadnych zabawkach, o żadnym jedzeniu, jak teraz kość nawet. To on wszystko zostawia, nawet nie schowa, nie zakopie. Leci prosto do wody. Ale muszę kiedyś jakieś wyjątkowo dobre jedzenie mu przyszykować, które on bardzo lubi. Jakieś takie dobre mięsko. Może z jakąś marchewką on lubi mu tam wsiekać czy coś. I zobaczymy, czy też zostawi, żeby za wodą latać. Ale myślę, że na dziewięćdziesiąt pięć procent też. O, perełka tam jest. Co ona tam robi? Co ty tu, perełka, robisz? Perełka lata po lesie. Już tu na coś poluje. Ostatnio lubi grzebać w tych, w tych kopcach kretów, bo zaczęły kopać. Może i zima idzie, bo dopiero teraz zaczęły wyskakiwać. To może one się głębiej podkopują. Nie wiem, pewnie jakieś głupoty gadam. Ale gdzieś takiej słyszałem, że jak dużo kopców się pojawia, to idzie na mróz. No, coś tam zauważyła, bo ogonem tak kręci w specyficzny sposób, tak aż jej dygocze, bym powiedział. Co ty tam zobaczyłaś, perła? Pewnie jakiego robaczka, ona taki na robaczki lubi przypolować. Wszystkie pająki mi w chałupie wytępiła. W sumie trochę niepotrzebnie, bo ja tam do pająków nic nie mam, raczej nic im nie robię, niech sobie żyją. Nawet za bardzo im tych sieci nie ściągam, bo to zawsze jakieś komary po łapie. Pożyteczne stworzenia, a mnie nie gryzą. Żyjemy w symbiozie, no ale muszą robić gdzieś wysoko sobie, bo jak zejdzie gdzieś nisko, to perełka nie przepuści. Dobra, bo jak zwykle się kręcę, gadam, obserwuję, nawet tej wody jeszcze nie wymieniłem, nie mówiąc o kurzaku.
O, a piwnica to już się całkiem obaliła. No co zrobić? Głębiej się nie podkopiecie, bo są siatki. A w tym piachu to ciężko, żeby się trzymało. Chyba że wam jakiś stelaż zrobię na dach i taką ziemiankę tu się zrobi. Ej, to nawet jest fajny pomysł. Takie troszkę boki oszalunkować i położyć im deski u góry, żeby się nie obwalało, przysypać ziemią. No, bo one bardzo tutaj lubią po tym latać. Może i tak zrobimy. No bo głębiej to już nie da rady. Przecież nie odkopię wam teraz tych siatek, żeby się podkopać głębiej. Chyba bym oszalał. Tylko woda ruszy, już się wszyscy zlatują. Dajcie, dajcie. Tu wam trzeba te błoto wymyć. Dobrze, że upałów nie ma, to tu już nie zielenieją te baseniki. Zaraz wam tu zupełnie, tylko jeszcze poidło i ten drugi basenik. I, i przestała woda lecieć. Się zagina ten wąż, no ale to nic dziwnego, jak on taki rozłożony ciągle lezi, to, to nie ma dziwoty, że tak się wyprawia. Woda wymieniona, Edziu też już przyleciał, już pozakręcana, niech sobie odpoczywa, to bierzemy się za robotę. Już tutaj w międzyczasie pomału zaczynałem grabić ten kurzak. Dzisiaj akcja gnój. Znaczy wiecie, oczywiście to tak ja w żartach trochę mówię, że biorę się za robotę, to są bardziej figle i psoty. Kiedyś w życiu, to już dużo lat temu, miałem przyjemność pomóc w takiej prawdziwej akcji gnój. Z obory wybrać tego pełno, ileś rozrzutników, widłami w ileś osób. To jest robota. A tu u mnie tam z pięć taczek kurzaka, no to wiadomo, że to figle i psoty, bo tak sobie pomyślałem przed chwilą, może wieczorem do kawki sobie to włączę, jakiś pan rolnik na przykład, co cały dzień gdzieś przy widłach robił, przy gnoju. Ciężka robota, w pocie i w ogóle. I sobie włączy takiego mojego gniota, przez przypadek mu się wyświetli. I zobaczy, że ja mówię, że się za robotę biorę, bo tu mam trzy taczki kurzaka, to może pomyśleć, że coś się tu poprzestawiało mi w głowie. Także oczywiście ja to mówię w takiej przenośni, bo ile mi to zajmie? Pół godziny, godzinkę. I to wcale nie ciężkiej roboty. Bocianek, byś się trochę przesunął, bo zaraz tutaj widły wchodzą do roboty. Jak się tak przygrabiło, to nawet coś nie coś tego kurzaka jest. Lecę szybko po wkrętaczkę, chociaż tą jedną deskę przykręcę, bo mi tu kury ciągle rozgrabiają. Bocianek jest prowodyrem tej bandy rozgrabiającej. No dobra, dobra, szybciutko robimy, bo mi tu znowu narozrzucają. Bocianek, zabieraj tą ekipę, bo my tutaj przykręcamy i to tu się trzyma na słowo honoru na tych, na grabiach, żeby mi nie odstrzelił ten, ten, ten co? Słupek, bo on nie jest ani wkopany, ani nic.
No i zrobione, nie ma to jak profesjonalna robota. Trochę przemieszałem górę z dołem i powiem wam, że u góry to taka słoma, ale pod spodem to to wygląda. Co to się tak mi powyginały te widły? Trzeba będzie je naprostować jakim młotkiem, gdzieś o coś tam zahaczyłem pewnie. Ale pod spodem patrzcie, jak to jest ładnie już tu przerobione. To nawet do ogródka by się zdało to podsypać. A może pod namioty bym z dwie taczki wysypał? No jest to jakaś opcja, na pewno to dobry nawóz. O, baterie mi się kończą w mikrofonie, to chodź, polecimy po brzuskę dla królików i po zielonkę, a ja na ten czas podłączę to wszystko do prądu, także widzimy się, jak wrócimy. Brzuska jest, zielicho jest, w międzyczasie naładowały się mikrofony i można działać dalej. Smacznego, zajadajcie. Oczywiście pojemniczek z paszą to czarny od razu wywalił już z samego rana, jak im dałem. No dobra, a jutro, jak nie wymyślę nic głupszego do roboty, to wam może tu się ogarnie tą sztolnię jakoś. W sumie jakoś tutaj boki delikatnie obłożyć, na górę jakieś deseczki, to tak jakieś ścinki się wyszuka, przysypię jeszcze ziemią, żeby miały swój taki tutaj bunkier, skoro, skoro tak lubią, bo nawet jak im się zawalił, to one bardzo często sobie tędy latają w tej nazad. Pewnie lubią taką zabawę, no taka królicza natura, że kopią sobie nory, to by tutaj miały do zabawy. Teraz kolejna bardzo ważna rzecz, bo ładne te kwiatki tutaj porosły, a w domu ja oczywiście ani jednego kwiatka nie mam, to sobie zrobimy. Ciekawe, ile one wytrzymają w wazoniku. Ciężko powiedzieć, tylko jakoś to ładnie trzeba związać. Do szkoły to mogłem iść o, na florystę. Z moim poczuciem estetyki i piękna na pewno bym zrobił tam furorę, ale chyba w dziedzinie jakiejś sztuki nowoczesnej, bo to tylko to by mogło chyba przypominać, czyli takie wiecie, nie wiadomo o co chodzi, trzeba się domyśleć. I elegancko wyszło, a jak ładnie pachną, trytytką tutaj ścisnąłem, żeby to się trzymało. Do ładnego wazoniku designerskiego. O, i na stół, jak znalazł. Ale zadowolony jestem z siebie, wam powiem. Dawno nic ładniejszego nie zrobiłem. Znaczy to natura zrobiła. Ja tylko to poskładałem do kupy, zacisnąłem trytytką i luks. Podlewałem sobie w namiocie właśnie i patrzcie, co tutaj się wydarzyło. Dynia jest, ale dynia nie ma już połączenia z rośliną. Już to obleciało, zresztą jest całkiem suche. Tamta druga to jeszcze ma połączenie i troszkę bardziej zielony. Ta była dalej. Ciekawe, czy tu już jest Dojrzałe czy jeszcze nie, jak myślisz, perełka? Nie wiem, ale już chyba trzeba stąd zabrać. Poczekam na wasze komentarze, czy to można już zajadać, czy jeszcze nie. Pomidorów już prawie koniec, ale parę jeszcze dojrzewa, to jeszcze je podleję od czasu do czasu. Ca- czasem coś się zje, bo są bardzo smakowite. O, i skuterka trzeba sprzedać, póki ma ważne opłaty, bo on ma ważny przegląd i ubezpieczenie. Jeszcze z pół roku, albo i dłużej nawet jeździ. Skręca, hamuje, bardzo dobry sprzęt. Można nawet sobie jechać na dalekie wyprawy. Zobaczymy, czy odpali teraz. Za pierwszym razem nie. Za drugim prawie. Za piątym. To jest bardzo dobry, solidny sprzęt, tylko Edziu go coś nie lubi, to trzeba sprzedać. Tak to by było. Można by sobie w trasę gdzieś jechać. Prawie wszystko działa, oprócz tutaj wskaźników. Z przodu nie ma świateł, ale żaróweczka się żarzy jakby co. Przynajmniej się żarzyła. Teraz to już chyba całkiem gdzieś odpadła. No weź, bo się łobale. Jedziemy, odstawimy go gdzieś bliżej garażu. Ale tak na poważnie, jakby ktoś chciał, to niech pisze na maila w opisie. Za jakąś symboliczną kwotę mogę go oddać, bo ja go nie będę remontował. Wiadomo, że na żadną drogę publiczną nim nie wyjadę. On ciężko odpala, bo ta kopka już tam prawie wcale nie łapie. Tam co któryś raz załapie jeden ząbek, ale i tak odpala. Także myślę, że ten silnik jest w nawet niezłym stanie, dobrze jeździ, ale najlepiej jak ktoś sobie sam przyjedzie, obejrzy. Może właśnie ktoś silnik by potrzebował, może ma taki, tylko silnik się rozklekotał. Jak coś, to piszcie na maila, no bez sensu go dalej ubezpieczać, T O C to chyba musi być cały czas. Co prawda jeszcze pół roku, ale, ale no może, może ktoś tam, nie wiem, jakieś elementy, siedzenie, coś tam. Tylko na części ja go nie chcę sprzedawać. Jak ktoś chce, niech weźmie całego, aby mi kwit dał, że go sobie, wiecie, wyrejestruje z siebie. To niech śmiało pisze. Przeszło mi przez myśl wcześniej, żeby ten silnik wymontować i zrobić sobie jakieś takie wozidło albo taczkę z napędem, tylko wiecie, to ja o takiej mechanice to nie mam, nie mam pojęcia, nie ma opcji, ile bym poradników nie obejrzał i nie przeczytał forów, to, to by mi się to raczej nie udało, nawet na sto procent by mi się nie udało, bym musiał sobie z kimś grzebać, kto choć wie, co do czego służy, bo ja nie wiem, no ale pomysł całkiem fajny. O, a wracając do tematu grzybów, to może coś się ruszy, bo popadało ostatnio w nocy, popadało. Patrzcie ile, jak na moje rejony, to jest naprawdę całkiem nieźle, no. Pół, pół litra to nie będzie na metra, no ale zawsze, zawsze trochę, nawet widać, że coś tutaj wpadło do tej kolby.
O właśnie, jeszcze jedna sprawa, bo tak patrzę na ten karmnik, u mnie to już trochę tradycja, że co roku stawiam nowy, ale w tym roku chyba nie ma sensu, bo ten się dobrze trzyma, jakoś specjalnie się nie kolebocze, spełnia swoje zadanie, podstawka na kamerę tutaj działa, widać ładnie te ptaki, które przylatują, trzeba będzie go tylko tam wymyć, odkazić i będzie można nową kaszę, pa, tą paszę, karmę dla ptaków sypać, no bo już jesień, zaraz się zrobi pewnie jeszcze chłodniej, jakieś przymrozki i zaczniemy znów dokarmianie. Także możecie napisać, robić nowy czy zostawić ten, bo sam nie wiem. Perełka, co o tym sądzisz? Perełce to ten się raczej podoba, bo ona tutaj sobie wchodzi bez problemu, tylko że ona jak tutaj wchodzi, to w nocy. I perełka nie atakuje ptaków. Nawet na te gołębie nieraz to tak tam o, pobiegnie, zanim pobiegnie, parę razy dobiegła, to tak tylko staje na tylnych nogach i przednie ma w górze i tak macha i, i tyle. Jeszcze nie dotknęła żadnego. No zobaczymy, to jednak kot, różnie może być, mogą jej się upodobania zmienić. No ale nawet w tym karmniku to nigdy żadnej tej sikorki nie ruszyła ani nic. Ona to tylko myszy łapie. A tak jak gania te gołębie, to nieraz bywało tak, że i kurę tak pogoniła. Tylko kura to nieraz ją dziobnęła, to sobie poszła. Gołąb to ucieka do góry. I kolacja podana, czas puścić kury na zielonkę. Te dni to teraz lecą. Raz, dwa, no ale co się dziwić, jak już osiemnasta dwadzieścia słońce u mnie zachodzi. No to kury, żeby trochę polatały, nie zamknę tarasu, żeby kury trochę polatały po zielonce, no to o szesnastej, nawet trochę przed szesnastą trzeba je puścić, żeby z te dwie godzinki miały, bo część kur, jak na przykład malutka, która tutaj sobie o skacze wesoło, to się już zdecydowanie przed zachodem słońca schodzi na grzędę, zajmuje swoje miejsce. Także żeby i ona miała okazję troszkę sobie podziubać. O, Edzia kość. O, to kury ją obdziobią już do zera, ona jest świeża, to nic im nie powinno być. No kurom się daje nieraz i surowe mięso, przecież sam daję im te kostki, to nie wiem nawet, czy taka kość do obdziubania nie jest dla nich lepsza od takiej kostki, oby tylko jakieś robeli nie dostały od tego. Ja mam teraz bardzo odpowiedzialne zadanie, bo pilnuję kur, to znaczy obserwuję niebo, czy jastrząb nie lata, bo ostatnio znowu próbował mi kurę zabrać, ale jakaś nie dojda z niego, bo znowu mu się nie udało i kurze nic się nie stało, ale już do ziemi ją przydusił, także obserwuję, robię tutaj za radar. A z wami się żegnam. Jak nie wymyślę nic głupszego, to jutro królikom pomogę zrobić piwnicę. Może potrzyma trochę dłużej niż ta, którą one same zrobiły. Także zapraszam na jutro, na siódmą rano. Na razie, cześć!